Stanisława Kulawiaka Portfolio w Galerii Pusta w Katowicach, mieście ogrodów, od listopada aż do lutego. Jest mi niezmiernie miło, że mogłam Stanisława zaprosić, że zgodził się, żeby pokazać część swojego nieprzebranego archiwum, które, z którego powybierał kilka wspaniałych cykli. Tutaj w Katowicach dwa z nich. W kawałeczku świata Stanisława, w kawałeczku jego wielkiej, wieloletniej pracy reporterskiej, ale takiej pracy zakrojonej o jakiś bardzo osobisty rys, o taki bardzo rodzinny i bardzo ciepły jednocześnie przekaz świata z, na przestrzeni e, od lat siedemdziesiątych do współczesności. Gratuluję bardzo Stanisławowi całej tej drogi fotograficznej i niezwykle się cieszę, że y, mogę go znać, y, mogę z nim zamieniać słowa, mogę z nim rozmawiać o fotografii i mam nadzieję, że Państwo będziecie dobrze, ciekawie odbierać y, tę wystawę.
Całe dzieciństwo spędziłem w takich właśnie pejzażach, wiesz, i dlatego to zostało we mnie.
No, tak.
I to jest o, o tyle też ciekawe, że ja zacząłem fotografować, jak już byłem, wiesz, dorosłym facetem.
Mhm.
Więc ja nie mam wspomnień w dzieciństwie, z dzieciństwa w obrazkach.
Mhm.
Ja teraz fotografuję to, co widziałem w dzieciństwie.
Tamto. O, to, co zawsze widziałeś.
Tak, co mi zostało z dzieciństwa.
Czyli ta data to taka jest nie do końca prawdziwa, którą mamy.
No bo tu jest co innego, tak, i co innego jest, tak, tak.
<laughs> Ta, to jest pewne przekłamanie, ale...
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. I to, i to jest właśnie, że ja tutaj fotografuję teraz, znaczy i, i całe to wszystko to powstało jako podświadomy cykl z mojego dzieciństwa, bo generalnie reportaż, nie, reportaż to była klasyczna dokumentacja na prywatny użytek na peryferiach P R L.
Mhm. Mhm.
Ja to robiłem dla siebie, ale z pełną świadomością tego, co mi nauczył Andrzej Baturo w redakcji Razem, coś w grupie S E M robiliśmy. Twardy dokument, bo takie są czasy. No, a tutaj to, to, to powstawało w międzyczasie. Jak widzisz, tutaj jest najnowsze rzeczy są.
Tak.
dwa, dwadzieścia jeden. O.
I, i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. I one same wylazły z archiwum. Wokół miejsca, w którym mieszkam, Ostrzeszowa są, Ostrzeszów są piękne lasy i tam chodzę z moją dziewczyną Sunią Tarą na spacery. No i między innymi takie sytuacje właśnie w lesie spotykamy, gdzie po prostu...
Całe życie kojarzyłem Staszka głównie z Krakowem. A okazuje się, że ten Kraków to były kwestia studiów, gdzie, gdzie, gdzie on i studiował w Krakowie, ale poprzez to studenckie życie wrósł poprzez fotografię w to środowisko kulturalne, fotograficzne Krakowa. Zresztą, jak się okazuje, ważny ślad zostawił Staszek również w tym krakowskim środowisku poprzez swoją twórczość.
Dziś mam dużą przyjemność oglądać wystawę w Mieście Ogrodów w Katowicach. Kody asymetryczne Stanisława Kulawiaka. Ta fotografia przypomina nam y, rzeczywistość, wydaje się dokumentem, ale to jest dokument, który jest y, bardzo silnie naznaczony subiektywnym patrzeniem. I chyba dlatego tutaj przypominamy sobie o tej wartości fotografii, tej podstawowej. Ma takie ogromne działanie na nas, kiedy y, też każe nam popatrzeć y, na czas albo wejść w ten czas, który właśnie na tej fotografii się znajduje. Więc <laughs> doceniając jeszcze ten niezwykle istotny fakt, jakim jest y, sposób, w jaki jest prezentowana ta fotografia. Ona jest po prostu precyzyjnie zrobiona. To jest taki miąższ fotografii w sensie formalnym. Dobrze zrobiona fotografia. Proszę Państwa, to jest cudne. To po prostu czuję się, jakby to powiedzieć, bebechy <laughs> fotografii. To jest też element, który niezwykle przyciąga nas do tej fotografii, do tych poszczególnych zdjęć, za którymi oczywiście kryją się Bardzo subiektywne opowieści, ale też autor nas nie zamyka i ta opowieść otwiera się na nasze rozumienie świata, na naszą wrażliwość. Możemy w to wejść również ze swoim myśleniem, swoją wrażliwością i za to <laughs> rzeczywiście Staszkowi jestem ogromnie wdzięczna, bo to jednak jest no, zawsze przygoda i z artystą, i z samym sobą. Ten dialog jest otwarty i on trwa. Także cieszę się też <laughs> dlatego, że będziemy mieli okazję gościć w krakowskiej Galerii S P A W. Staszek Kulawiak jako fotograf i w końcu jako artysta narodził się w Krakowie. Tam działał w grupie S E M i tam też wstąpił do Związku Polskich Artystów Fotografików. I tam stawiał swoje pierwsze kroki i te już dojrzalsze. Bardzo się więc cieszymy, że do nas powraca. To będzie cykl fotografii na peryferiach P R L u. Myślę, że to, co jest w tej fotografii Staszka najważniejsze, dokument przesądzony właśnie bardzo szczególnym, osobistym patrzeniem. Patrzeniem, który nie chce ze świata wydobyć tego, co najgorsze, ale tego, jakim on jest, jakąś taką istotną prawdę. I myślę, że, że, że to będzie dla Państwa bardzo interesujące w tym zestawie, który właśnie w naszej małej galerii w Krakowie zechcemy pokazać. Myślę, że dla starszych będzie to interesująca konfrontacja, bo tam dochodzi ta pamięć, <laughs> a dla młodszych, bo y, zobaczą to, o czym niekiedy wspominają dziadkowie, rodzice, a może znajdą tam coś, co te czasy mimo to łączy. Więc zapraszam serdecznie. dwudziestego trzeciego listopada będzie wernisaż. Całość wystawy przewidujemy będzie można zobaczyć do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.